Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i wreszcie otrzymaliśmy ten ogromny nadchodzący patch. Większość z tego, co było obiecane, jest w nim zawarte, natomiast nie ma tam update'u do nowego silnika. Być może są podwaliny, ale to wideo skupi się na tym, co nowego w najnowszym, ogromnym, dużym technical update w Escape from Tarkov. Zaczynamy. Pierwszym na liście jest zaktualizowanie Nvidia DLSS i również AMD FSR do nowszych wersji. I oczywiście tutaj jest również pewna naprawa związana z DLSS-em, bo niewiele osób chyba go używało. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzach. Ale ja miałem bardzo ciekawą funkcję, kiedy upscalujesz sobie grafikę jeszcze wyżej przy pomocy Nvidia Control Panel. Nie wiem, jak to się ma w AMD, wtedy te skopy wyglądały okropnie i na dole tam w naprawach ponoć to poprawiono, dlatego będziemy to testować, jak tylko skończy się to wideo i ruszą serwery. Mnie możecie znaleźć jak zwykle na Twitch TV Tagard. No a jeśli film ci się podoba, lajkuj, subskrybuj, wiesz, co robić. Również ogromne zmiany, jeśli chodzi o pozycjonowanie dźwięku na mapach, które jeszcze nie miały tego zaimplementowane, między innymi Rezerwa i Shoreline. Również dostosowano już dobrze zaimplementowaną ponoć Oculus Audio na Streets of Tarkov, także na tych wszystkich mapach powinniśmy odczuć znaczną różnicę, jeśli chodzi o pozycjonowanie audio. Zwiększono rozmiar i szybkość rozprzestrzeniania się chmur granatów dymnych o 30%. Nie wiem, czy to ma zachęcić ludzi do używania tych granatów dymnych, a być może naoglądali się nowego Counter-Strike Reveal. W każdym razie teraz granaty dymne pokrywają o 30% więcej terenu i szybciej po prostu się uruchamiają. I od dziś, jeśli zreportowałeś jakiegoś cheatera, w grze powinno przyjść powiadomienie, że został on zbanowany, jeśli oczywiście go złapią i otrzyma bana. Wtedy dostaniesz informację w grze, że hej, twój report przyczynił się do zbanowania cheatera. Gratulacje. Również dostosowano interfejs użytkownika w Flea Markecie, który często bugował się, jeśli chodzi o wymiany barterowe, to poprawiono i również zwiększono obszar, na którym można wykonać questa Assessment Part 1, chyba <laughs> jeden z bardziej upierdliwych questów, jeśli chodzi o zdobycie latarnika. Także w tym momencie jest rozszerzony ten obszar. Ponoć miało być też zmniejszona liczba przeciwników PMC, których trzeba wyeliminować, aby tego questa odblokować. Zobaczymy wszystko w praniu, będziemy testować na żywo oczywiście. Jeśli chodzi po poprawki i naprawy, bo właśnie ten patch wokół tego się skupia najbardziej, to również wyeliminowano błąd, który wywalał was czasem kompletnie z rajdu, z gry właściwie. I trzeba było się ładować na nowo w momencie, kiedy wczytywaliście się do rajdu. Ja miałem ten bug często, więc bardzo dobra naprawa. I również, jak wspominałem o update'cie DLSS i FSR, naprawiono w DLSS czy też w FSR artefakty, jeśli chodzi o skopy. Także jeśli nie wiecie, o co chodzi, jeśli używaliście DLSS-u lub FSR i używaliście skopów z dużym przybliżeniem, to obraz wyglądał jak Minecraft, przynajmniej w moim odczuciu.
Obraz był bardzo rozmazany, wypikselowany. W tym momencie ponoć to naprawiono, także bardzo, bardzo ciekawa rzecz, zwłaszcza z update'em tych właśnie technologii AMD FSR i DLSS. Trzeba przetestować, jak to wyjdzie w praniu, dlatego zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to używalne w tym momencie. I to, co zapowiedziano już wcześniej, naprawiono mgłę wewnątrz Interchange i rezerwy i chodzi oczywiście o tę mgłę, która często występuje na zewnątrz, ale na Interchange i rezerwie wkradała się również do wnętrza budynków. W tym momencie powinno być to naprawione i wyglądać dużo lepiej. Także zdecydowanie na streamie na Twitch TV będziemy odwiedzać właśnie te mapy, sprawdzając, jak dobrze zaimplementowano ten feature. Kolejna naprawa tyczy się swayu roślinności. No chyba to tak będę interpretował, że po prostu kiedy wczytywałeś się do rajdu, już miałeś do niego wejść, a czasem nawet trochę wcześniej słyszałeś już, jak twoja postać została umiejscowiona na przykład w krzaku i wierciło się tam w tym krzaku przez dobrych kilkanaście sekund, co było dość irytujące. Prawdopodobnie o to chodzi, zostało to naprawione. Również naprawiono migające światło uliczne, jeśli chodzi o mapę Streets of Tarkov, zwłaszcza w nocy, które miało jakiś problem z nakładaniem się na różnego rodzaju powierzchnie, także w tym momencie powinno być to naprawione. Chyba fix, na który wszyscy bardzo czekali, ale być może nie mieli świadomości, że on istnieje. Właściwie błąd, który teraz ponoć został naprawiony, a mianowicie chodzi o nadmierne zużycie RAMu podczas długotrwałego uruchamiania gry. Jeśli wasza gra chodzi przez dłuższy okres czasu, RAM zapycha się, zapycha, zapycha, aż do momentu, gdzie wywala was z gry, różnego rodzaju blue screeny pojawiały się dla wielu użytkowników. Po prostu gra spowalnia, no i po kilku rajdach tak trzeba było zrestartować grę, żeby odświeżyć to wszystko. W tym momencie to powinno być naprawione. No ja często siedzę dość dłużej, jeśli chodzi o Escape from Tarkov, dlatego zdecydowanie przetestujemy, czy ten feature został naprawiony. Zastosowano różnego rodzaju optymalizację systemu oświetlenia w ogóle, dlatego na wszystkich mapach powinniśmy zobaczyć znaczne usprawnienia. Również wyświetlanie się różnych obiektów na mapach zostało poprawione. Naprawiono niepoprawne wyświetlanie się budynków na Streets of Tarkov. Usprawniono zachowanie systemu dźwiękowego, zwłaszcza przy pierwszym strzale czy wybuchu granatu w pomieszczeniu. Naprawiono możliwość wyświetlania się dwóch postaci i błędów wizualizacyjnych w sytuacji, kiedy dwóch graczy próbuje skorzystać z tego samego karabinu stacjonarnego. Również naprawiono możliwość instalowania dodatków do broni, które wykluczają swoje istnienie. Również naprawiono problem z wczytywaniem się do laboratorium w trybie kooperacji i również jeśli jesteście w grupie, poprawiono dobieranie graczy po wciśnięciu przycisku gotowy. Jeśli komuś wywalał błąd 228 po nieudanej próbie wciśnięcia Quick Time Eventu w siłowni, w tym momencie już nie powinno wam się to przytrafiać. I uwaga, naprawiono możliwość przyglądania się przez niektóre ściany na mapach takich jak Reserve, Interchange, Factory, Laboratorium i Shoreline. Ja nie znałem tego bugu osobiście, ale prawdopodobnie dużo osób używało tego exploita na własną korzyść. Również poprawiono nieprawidłowe punkty spawnu na mapach Lighthouse i Streets of Tarkov. A ostatnim na liście jest naprawa nieprawidłowego wczytywania się po rajdzie kooperacyjnym, jeśli wchodzimy do rajdu online. Także mamy dość spory update, jeśli chodzi o audio i wizualne rzeczy, również masa poprawek, no i oczywiście od dawien dawna wyczekiwany system reportowania, właściwie powiadamiania nas, że ten, którego zreportowaliśmy, został zbanowany. Dajcie mi oczywiście znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach, a ja idę testować patch, dlatego zapraszam was na Twitch TV, lajkuj, subskrybuj kanał, no i widzimy się w następnym odcinku.